Siemano, siemano widzowie, witam. Bardzo serdecznie. Siemano widzowie, witam. Bardzo serdecznie. Hej, hej, hej. Dobra. <clears throat> Dobra. Mojego komputera słychać, wytyfy. Czekajcie chwilę. Już zadym potwierdzam od ciebie. Słychać bardzo mój komputer. I ja sobie bym zrobił coś z tym. Ustawienia. Nie, to. Teraz powinno być dobrze. No, siemano, siemano widzowie. Siemano, siemano widzowie. Siema Zadym.
Witam, witam.
Siema, siema. Co tam u ciebie?
No dobrze wszystko. Witam, witam.
Siema Zadym. Siema, siema. Co tam u ciebie? Dobra. To lecimy. Z gierą. Widzę, że Eminem został kupiony.
No mi się podoba.
Spoko, spoko. Czekaj, ja sobie tylko wezmę na YouTube'a, sobie wejdę i sobie miniaturkę do streama dam.
Kurde, ale mi ścina ciebie.
Co?
Ścina mi ciebie. Daj mi ścina ciebie.
Co? A na live nie ścina.
Ścina mi ciebie.
Co? A na live nie ścina. A na live jest okej. Widzę, że...
No to nie wiem.
Czekaj chwilę, sobie muszę dać miniaturę do tego.
Nuxi będziemy grać dopiero w piątek.
Weekend. No bo on ma zaraz testowe, nie? Egzaminy. Przewalone.
No on ma za tydzień.
No. To jakaś miniatura.
Współczuję mu.
Może być to, może być... Nie będzie. Dużo jej używam, ale spoko.
Dłużej używam, jest spoko. No, dobra. <clears throat> Wyjdziemy flopery.
A wiesz, co mi Nuxi na urodziny kupił?
Co?
Wiesz, co mi Nuxi na urodziny kupił?
Co?
Czekaj.
Ją?
Tak.
Też ją mam. Dobra, lecimy. Lecimy z live'em. Jadą świry, jadą.
Do której będzie live dziś? Do której będzie live dzisiaj koło?
Nie wiem. Najgorsze jest u ciebie, czemu u ciebie zawsze jest taka mikrofalówka gaming? Powiedz mi. Nie możesz coś...
Kurde, no nie mam pojęcia, ja sobie wtedy muszę... Nie wiem. To było u mnie PS tak szumi chyba.
No chyba ta, to chyba... No PS się okropnie grzeje.
Słyszycie? PS-a.
Ja uważam, że w czwórce w PlayStation 4 jest trochę zepsute grzanie się.
Czwórka.
Ja tak z doświadczenia. Że PlayStation 4 się zbyt mocno grzeje, według mnie, zbyt głośne jest. Play 4.
No jakbym mógł to uciszyć, to bym to uciszył, ale no, wtedy to bym PS-a nie miał.
No co ja?
Bym nie miał na czym grać.
No wiem, wiem. O co chodzi, bratku? Wiem, o co ci chodzi. Boże, czemu mnie tak cicho słychać? Wytyfy.
Gdzie lecimy?
Nie wiem, gdzie chcesz lecieć.
Nie wiem, ja mam praktycznie połowę mapy nieodkryte, więc...
Może na grotę spaghetti?
Dawaj tu.
Bo jeszcze nie byłem.
Albo dawaj tu.
Ale jeszcze nie byłem na grocie spaghetti, dawaj. Chciałem pokazać, ale nie ma.
Ja akurat, ja właśnie, nie, ja chyba, nie wiem tam. Czy ja tam byłem, czy nie. Ale chyba nie.
No nie wiem, nie wiem. Teraz ten minigun, nie? Co śpiewa tam jego piosenkę taką.
Wiem.
Tylko że tego na live nie będzie słychać, bo ja mam wyciszone piosenki z prawami autorskimi. I tego nie słychać wtedy na live, bo na przykład bomb, nie słychać bomb od Snoop Dogga.
Mhm.
Jakby jest normalny głos bomby, bugi bomby.
Aha. Dawaj tu, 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 tu.
Nie no, na grotę.
No kurde. Nie dolecę, nie dolecę.
Trzeba grotę obczaić.
No to idź, ja tutaj spróbuję przeżyć.
No, na tej grze się zmieni.
Dawaj reloada potem.
Nie. Nie pasi mi mapa z reloada coś. Nie lubię trochę reloada w tym sezonie. Ej, Helka!
Spoko.
Tu jest.
O, pompa. Snajpa, pozdro.
Jakoś nie wiem.
Dobra, ja muszę się prosto położyć, bo ja będę miał za chwilę.
Bo, o Jezu, ile tu się leci.
Za czwórkę?
Czekaj, kiedyś tu była przebieralnia, ale chyba jej już teraz nie ma. Muszę jakąś broń zdobyć, chyba że pistolet szary. O, otwórz się. Famas fioletowy?
No, teraz,
To jadę dam. Jadę dam! No przecież ja temu chłopu HP nie zadaję!
no kurde. Chill, to jest live.
Ja pierdzielę, no ja nie mogę w tą grę, naprawdę. No przecież ja temu chłopu HP nie zadaję! No te chłopy są niemożliwe, naprawdę.
Dobra, muszę przeczekać chwilę, oni już chcą sobie pójść stąd. Albo spróbuję kogoś zabić, bo chyba cię nie uratuję. No.
Ja bym wyszedł do lobby najchętniej. Ja nie wiem, czy chcesz.
Teraz?
No, ja bym wyszedł. Bo to i tak nie ma sensu ta gra. Bo tam jest
Dobra, to czekaj, idę na agresora podjeżdżać.
1000 typów, nie ma co.
Biorę drugi bombę.
Po prostu wejdźmy do lobby może.
Czekaj.
Tak bym radził. Przynajmniej. Czekaj chwilę, bo ja sobie coś sprawdzę tylko. Na GeForce.
No, tak, dobra.
No czemu tu nie ma tego?
A ja nie jestem tak rozgrzany, że to jest tragedia.
Ja też nie. To jest moja pierwsza gra dzisiaj. Baterii boosta, ale jak wejść w baterii boosta w ogóle? Automatyczne pobranie aktualizacji. Nie. Ostatnie sprawdzenie tutaj. Szynką do ogólna. No nie wiem. Też do lobby. Nie wiem, wszedł Famas fioletowy, więc pozdro 700. Nie wiem. Nie wiem, widzowie. Nie chce mi się. Nic. Jeszcze mi tak cicho słychać, no wytyfy.
No czemu jest po ust... Ja to poproszę. Dziękuję bardzo. Teraz powinno być lepiej.
Ej, takie pytanie. Jak ty masz ustawienie taką...
Yo, ej, dobra, czekaj, bo mój mikrofon jest jednak gorszy, jednak lepiej jest jak jest.
Ej, a jak ty masz ustawioną taką grafikę gry? No, taką niską jakby.
Na playu tego się chyba nie da zrobić. Tak jest lepiej, jak mam mikrofon z tego spada.
Nie wiem. No normalnie się słyszę, ale nie wiem, jak tam na live.
Mikrofon z tego spada. Aha, wytyfy, mikrofon jest lepszy, jak się spada. Nie da się tego na konsoli zrobić.
Serio?
No tak, serio. To ci i tak nic nie zmieni. I tak nie będziesz miał więcej niż 60 FPS-ów.
No i ale mi chodzi tylko, żeby była taka fajna grafika jak u ciebie.
Ale to chyba lepsza jest maksymalna grafika niż ta u mnie, nie?
Nie, mi się właśnie podoba to, co u ciebie.
Ja jeszcze nie mam parasolki za wina. No to trochę kiepsko.
Ja zrobiłem wina, a mi nie dał parasolki, co nie? Zrobiłem wina na reaktywacji rankedy na goldzie i nie dał mi te parasolki.
No to pozdro 700, że tak powiem, XD.
Chyba że to na reaktywacji się nie dostaje, tylko na Battle Royale.
Nie wiem czemu, jak sobie podłączę moje słuchawki, to od razu jakoś gorzej słychać tego live'a.
Na chwilę akademiki zrobił. No.
Tylko lepiej przez... Tylko że przez tego pada mnie zaś cicho słychać. Dam sobie to, dam sobie zapisz i będzie gorzej znowu słychać. Przez tego pada mnie zaś cicho słychać. Dam sobie to, dam sobie zapisz i będzie gorzej. Spoko, George.
Go, go, go.
No nie wiem, o co chodzi. No nie wiem, o co chodzi. Albo jest gorszy głos, albo mnie ciszej słychać.
To dawaj, gdzie lecimy? Na grotę? Albo nie, już nie.
Nie wiem.
Nie zdążymy.
Może być forma. Nie wiem, Fortnite. Nie wiem, o co wam chodzi. Znaczy nie Fortnite w sumie.
To jest pierwszy raz widzę, że 100 osób jest w lobby.
Dosłownie 100 osób jest w lobby. Jestem pod wrażeniem Fortnite.
Co lepiej, żeby mnie było przerywanie słychać, czy żeby mnie było ciszej słychać? Co jest gorsze?
Co jest gorsze?
No.
Żeby ci przerwało.
Przerywanie czy cicho? No to ustawię najwyżej ten dźwięk spada, bo on jakoś nie wiem czemu, ale mój komputer nie dostaje downa, gdy mam dźwięk spada. Znaczy dostaje, ale mniejszego.
Ten debil mnie zabije z kilofa. Sorry.
Spoko. Debil to... Ej, nowe bronie są! W ogóle. Trzeba obczaić. Trzeba obczaić stary. Na razie jest ten PM wrócił z tłumikiem. Heavy to chyba była. Czy tam szybka snajperka taka, ale no. Chyba było.
O! Wcale to nie był bot.
Nie. To profesjonalny gracz tej gry komputerowej zwanej Fortnite Battle Royale. Proszę mnie zostawić.
Midas.
Co ten Midas robi?
Ty Midas to jest jakaś tragedia, mi się tylko wspinać umie.
No Boże drogi, ten Midas to jest naprawdę jakiś...
Ja, weź kilofuj.
Ja też jestem tragiczny w tą grę komputerową. Idę po zadymkę. Zadymek, idę po ciebie. Zadymek, idę po ciebie. Widzę, że OBS? Nie. Jak OBS? Nvidia. Czemu OBS?
Ciot, bo ten typ, ten osobnik mnie zabił o
No. O ty debilu głupi. Zadymka zabiłeś?
niestosownym kolorze
Tak? Zadymka? Czy debilu?
plecy. On chodzi za tobą ciągle. Już w kółko gracie jakieś graniaste. A to jest jego teammate. Tego kolegi.
Nie, ale ten trzeci typ to mnie naprawdę jakoś zaraz tak... Typago! Ale taktyka masz wika.
Czyli tragedia, on się za drzewem chowa. Co to jest? Brąz? Na brąz gramy?
Nie, my gramy rakietę, więc...
Mm.
Nie, dobra, jestem tragiczny snajperki.
O Boże. Moje ulubione.
Dziękuję. Jestem taki tragiczny ze snajperki.
O, to jest ten kolega, który ma niestosowny kolor skóry.
Mhm. <laughs> Ej! Krzyżumaj, ostatnio tak miałeś na OBS. Nie, ostatnio tak miałem na tym. Na Nvidia normalnie. Nvidia tak jest. Nvidia jest lepszy niż OBS. No chodź tu, przyjaciel. Gadasz.
A czy teraz jakkolwiek nie?
A oni się uleczyli. No to pozdro z Skibidi, że tak powiem. Ma bombę tego Snoop Dogga.
Oni próbują ci tam bombę Snoop Dogga dać.
Wiem. Możemy zauważyć. Siana. Zabieramy kartę za Ej, do siana idziemy się schować przed nimi.
Tam miałeś chyba impulsy.
Panowie. Cip, cip, taś, taś. Chodźcie. Gdzie oni są? Chciałbym wiedzieć.
No, chowają się i kampią.
Jezu.
Oni pewnie kampią w krzakach wycelowani.
No pewnie tak. O, pompa lepsza. To się.
I lepszy samochód.
No tak, kampion. Czekaj, bo ja go muszę załatwić, wiesz? O! No to mi fajną bombę sprzedał.
No kurde. To jest ten rasist.
Ej! Spokój się, zadymek. To, że jest takiego koloru skóry, to nie jego wina.
Nie lubię tego pana. No właśnie, chyba tak. No bo na przykład Eminem jest tak mocno biały.
To nie jest... Oho.
On lubi wygrać w lotto. Dokładnie to. Jak to nie wierzę, co nie.
Oho! No to dedam.
Brawo! Zabiłeś użytkownika Skibidi. No.
Nie ma słów.
Jeszcze jeden giat.
Wiem. Chciałem wiedzieć... Pa. Mhm.
No już myślałem, że wejdzie.
Mhm.
Chociaż on stał po prostu po...
Ci uleczę. Spoko, byczku. <laughs> Czekaj, bo on gra tajne techniki szamańskie na mnie. Oho!
Kolejny team.
No, ile tu jest typów w tej grze komputerowej?
Farma Furii.
Farma Fury chyba. Fury. Czy wy mi dacie odejść z tej miejscówki, czy nie? Czy naprawdę mnie będziecie tak dojeżdżać jak... Nie wiem.
Chcesz mi kupić Eminema?
Nie mam fałdongów.
Spoko. Chyba się boję tych drugich typów, wiesz, bo oni są agresywni trochę. Tak powiem. Aha. Jest tu. Dostał? Bomba w oko.
Bardzo dużo.
No. Oho!
Wow. Wow, 27. Takich ogromnych liczb jeszcze na oczy nie widziałem.
Ale co, tyle pingu masz? 207. Jezus Maria, czemu mnie tu jeszcze jakiś helikopter bojowy B-37 dojeżdża? Nie, dobra, helikopter bojowy B-37, zostaw mnie. No ile typów? Może być na jednej miejscówce.
Nie, jeszcze helikopter, ludzie.
Ludzie, uspokójcie się.
Nie, no i to jest kolejny kolega, którego nie spotkałem.
O co chodzi?
Oni mają miałdaca. Dawaj do gota.
Ile to jest typów? Nie no, mordo, helikopter bojowy B-37 mnie atakuje, no. Pozdro 700, tak powiem. Ale ja nie wiem, czemu Snoop Dogga nie kupił niż Eminema tego.
Przez takich ludzi to się już grać mi się Snoop Dogg nie podoba. Wolę Eminema.
Znaczy ja mam klasyk Eminema, ale wydaje mi się, że klasyk jest najlepszy. Po prostu Slim Shady. Nie wiem, jak ty uważasz. Czy nie?
No zwykły Eminem też jest git, ale no. Wtedy nie miałem fałdolców, żeby kupić Eminema zwykłego. Chociaż on był dosyć długo.
Eminem. Przesyłam. O Boże, bo ja nie mam moich ustawień i dlatego ten live wygląda tak.
Co masz?
Bo ja sobie nie ustawiłem live'a w 60 FPS-ach i grafikę fajną. Zapomniałem ustawić, bo zapomniałem, że odinstalowywałem GeForce'a.
Aha.
Musiałem na nowo, bo mi zniknęło streamowanie, nie wiem czemu XD.
XD.
Funkcja streamowania taką stwierdziła, że ona ucieknie sobie od Darwinosa i powie: Ej, widzowie, jak zrobię drugiego live'a, to się obrazicie, ale będzie lepszy ten grafika po prostu. I wszystko. Muszę już to zostawić tak. To jest 30 FPS-ach jest ten live.
Milion powiadomień przychodzi o tym.
No wiem o tym. To nie przyjdzie powiadomienie.
Tylko trochę, trochę za dużo tych powiadomień przychodzi mi.
Ale na drugi chyba nie przyjdzie.
Mi przychodzi na każde powiadomienie. Darwinek. Jest live z OG Fortnite.
No to jest to skibidi.
No, ja lecę na ten domek idealnie.
No to zrobimy jeszcze jednego live'a, bo mnie dojeżdża, jak to wygląda.
Na ten tu.
Jak to jest w 30 FPS-ach. Naprawdę.
Nie no. Jakaś syrena mentu na mnie ląduje, jakiś gigant.
Syrena man. To fajny syrenman.
Leć, leć na dół, biegnij, biegnij, Richard, biegnij.
Biegnij zadymek. Run, Forest, run. Bomby Snoop Dogga.
O, a to ty, weź mnie nie strasz.
Hej, hej. A na razie to najbardziej gównianą broń, jaką mogłem trafić.
Hej, hej. Hej. O, pompa, okej.
No dobra, MK.
Okay. O. Cóż to za niespodzianka?
Ale się wypieprzyłem, no. Fajnie się spadłem.
Masz tu bandaże. A na samej górze budynku jest med. Widziałem.
No, a tu też jest w sumie. Co użyję?
Aj, aj, aj.
Pompicjon by się przydał, wiesz? No jakiś.
Co się przyda?
Pompicja.
Mhm.
Mam tu typów, a nie mam pompy. Dobra, podjeżdżam ich bez pompy, to co mi pompa. Tańcz, byku. Dobra, jeden dead. Tańcz. Drugi dead.
Jak ja jestem gównem! Ja...
Hej, chodź, przeszukamy cię, okej? Kurde, no, wywalił się.
No bo ja zrobiłem jego teammate'a.
A. O, pompa. Jak przyjemnie. Zielona. Pozdro.
Jakie bobki tu są. Ja w to nie wierzę, mi się śmiać chce. Ja bym... O, tam jakiś szedł użytkownik. Tylko zdeton.
Użytkownik.
O nie, on ma auto!
Gratulacje, użytkowniku.
Nie, jak on mnie rozjedzie, to ja się popłaczę. Dobra, wchodzę do domu.
Ej, dobra, widzowie, zrobię jeszcze jednego streama, okej?
Nic mi nie zrobisz teraz.
Bo to jak to wygląda w tych FPS-ach, to jest jakieś